Dlaczego na krytykę, kiedy nam ktoś zwróci na coś uwagę, to my się oburzamy, że to nie tak, ten człowiek się myli, zaczynamy się tłumaczyć, jesteśmy oburzeni. Na pewnym treningu rozwoju osobistego trener podszedł do kobiety i powiedział: jeszcze takiej głupiej kobiety jak pani to nie widziałem. To ona się bardzo oburzyła oczywiście. Ale on tak do niej jeszcze podszedł i powiedział: wie pani co, ale chciałem jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Te zielone włosy w ogóle pani nie pasują. Ona się zaśmiała, bo nie miała zielonych włosów i była blondynką. I pyta: a czemu się pani teraz zaśmiała? A kiedy powiedziałem o tym, że pani jest głupia, to się pani oburzyła. Okazuje się, że na temat koloru włosów ona była 100% pewna, że nie ma zielonych włosów i że jej to nie dotyczy. I ona się zaśmiała, że to był oczywiście nietrafny komentarz. Ale na temat głupoty ją to oburzyło. Dlaczego? Ponieważ ją to dotyczyło. Ona sama sobie myślała, że jest głupia. I tutaj zaczęła reagować na to, że ktoś zwrócił na to uwagę, ponieważ ona sama tak myśli o sobie. Gdyby ona wierzyła, że jest mądra i ktoś powiedział, że jest głupia i naprawdę 100% wierzyła, ona by wiedziała, że jej to nie dotyczy, to nietrafna uwaga. I ona by się też uśmiechnęła i machnęła na to ręką. Zobaczcie, że kiedy się na coś oburzamy, to jest powód do zastanowienia. Być może to nas dotyczy. My sami tak o sobie myślimy, dlatego nas to oburza.